Państwo się temu poddajecie i właściwie uczestniczycie w tym całej fali dezinformacji, rzeczy, które się nie powinny absolutnie w tej chwili wydarzyć.
To jaką dezinformację my zrobiliśmy? Konkretnie. Co, że mamy, nie mamy systemu antydronowego? Prawda. Że to są zaniedbania rządu? Prawda. Że minister Bosacki kłamał na forum Rady O N Z? Prawda. Że jednak to nie był rosyjski dron, yy, który zniszczył ten dom? Prawda. To gdzie ta dezinformacja?
Naprawdę i pan, i pan uważa, że podkreślanie tego, mówienie tego na każdym kroku, gdziekolwiek tylko jesteście, no to dlatego, czy uważa pan, że to rzeczywiście buduje stabilizację i buduje po, po, poczucie spokoju, bezpieczeństwa?
Dezinformacja była ze strony rządu z wice... No przecież to pani zarzucała przed chwilą. No zarzuca, zarzuciła mi coś pani, co rząd robi.
No ja wiem, że może pan się uśmiechać, natomiast ja myślę, ja myślę,
Mówię nieprawdę, bo my mówimy prawdę, a pani mi zarzuca dezinformację. No nie wiem, nie wiem o czym tu dyskutować.
znaczy chodzenie, chwalenie się, cieszenie się z tego i, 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 powtarzanie, i powtarzanie tego naprawdę w tej sytuacji absolutnie nie służy, nie służy budowaniu spokoju i bezpieczeństwa.
Że mówimy prawdę?
Proszę, żebyście pomyśleli panowie, jesteście młodymi ludźmi, jesteście młodymi ludźmi, popatrzcie zupełnie inaczej na sytuację, w której w tej chwili znaleźliśmy.
Najlepiej nic nie mówić, spoko, jesteśmy bezpieczni. Właśnie patrzymy, patrzymy.
Absolutnie tak.
Zaniedbania państwa, zaniedbania państwa są widoczne.
TikTokowe, TikTokowe, TikTokowe filmiki, które państwo oczywiście...
Gdzie jest system antydronowy? Gdzie jest zamówiony system antydronowy? Nie macie pomysłu, ile wydajemy na obronność.
Poznał się pan, zapoznał się pan, zapoznał się pan z kolejnymi, kolejnymi procesami, które się za chwileczkę będą działy, czy tylko pan będzie siedział i mówił, że nie ma systemu antydronowego?
Ile wydajemy na obronność? Pani senator, ale to myśli pani, że ode mnie się tego dowiedzą?
Nie mogę tego słuchać. No ale siedzi pan i cieszy się pan z tego, powtarzając, powtarzając te słowa.
Inni, że nie mamy systemu? <laughs> Nie, że pani, pani po prostu...
Cieszy się pan, że macie przynajmniej jakiś moment, żeby zaczepić, żeby zahaczyć, a, a tego jeszcze nie, nie, nie mają udoskonalonego, tak? Naprawdę, w tej sytuacji, no dlatego mówię, ale, nie, ale pan się nie czuje.
My nie mamy, my nie mamy udoskonalonego jako państwo. I państwo nic nie robią z tym.
Pan się nie czuje państwem. Gdyby pan był czuł się odpowiedzialny, odpowiedzialny za to, co się w tej chwili dzieje, to z taką lekkością nie mówiłby pan o tym wszystkim, o czym pan w tej chwili mówi.
Pan się nie czuje państwem. To właśnie mówimy, co?
Absolutnie innej postawy e, oczekujemy od wszystkich, e, którzy w tej chwili decydują o bezpieczeństwie i spokoju.
Tak, kłamać i mówić, że wszystko jest okej, nie ma się czym przejmować.
Tak.